Zadanie osiemnaste. Prosta o równaniu y równa się ax plus b jest prostopadła do prostej o równaniu y równa się minus cztery x plus jeden i przechodzi przez punkt jedna druga zero, gdy są podane warunki na to a i b. Prosta o równaniu ax plus b jest prostopadła do prostej o równaniu minus cztery x plus jeden i przechodzi przez punkt jedna druga zero. I podane mamy warunki na a i b. W tablicach mamy warunek na prostopadłość prostych. Mamy dwie proste, jedna, druga. Kiedy te współczynniki przy x <clears throat> po pomnożeniu dadzą minus jeden, to te proste będą prostopadłe. A jest w tej prostej, tutaj współczynnik kierunkowy minus cztery, a razy minus cztery ma dać minus jeden, czyli a jest jedna czwarta. Jest jeszcze drugi warunek, który mówi o tym, że prosta ma przechodzić przez punkt jednej danej prostej. Ja mogę poprowadzić wiele prostych prostopadłych. Żeby wybrać jedną konkretną prostą, ustalamy punkcik jedna druga zero. Przez ten punkt ma ta prosta prostopadła przechodzić. To jest współrzędna x, to jest współrzędna y. Podstawiam do równania mojej prostej to wyliczone a, czyli tą jedną czwartą, podstawiam x, jedną drugą i mogę wyliczyć b. Tu będzie jedna ósma plus b i obliczam b.
Rozwiązuję takie proste równanie. To jest jedna ósma. Przenoszę b na drugą stronę, zmieniam znak. Minus b to jest jedna ósma, czyli b będzie minus jedna ósma. I teraz widzę, że to jest rozwiązanie b, odpowiedź b, a było jedna czwarta i b minus jedna ósma. I to jest całe zadanie osiemnaste.